Arkadikuss, moi drodzy, niewygodna prawda, taka bardzo swędząca, jak sweter z wełny. O zamknięciu Arkane, Austin i Tango Gameworks. My też jesteśmy winni. Czy Arkadikuss wie coś, czego my nie wiemy? Zaraz się dowiemy. O co chodzi? Już wam tłumaczę szybciutko. Pewnie Arkadikuss też to zrobi, ale na wszelki wypadek warto powiedzieć. Sytuacja wygląda następująco. Microsoft, czyli Phil Spencer, <laughs> zamknął parę mniejszych studiów gier, studiów? Studiów chyba, gier growych, które należały do Bethesdy, w tym studio odpowiedzialne za gry takie jak Ghostwire Tokyo, The Evil Within i Hi-Fi Rush, co jest absurdalne, bo te gry, znaczy absurdalne z pozoru, bo te gry są bardzo dobre po prostu, w sensie to nie są wybitne gry zmieniające rzeczywistość, ale Hi-Fi Rush wygrało, albo było na pewno nominowane do masy nagród różnych gamingowych, nawet na Game Awardsach się pojawiło. Ghostwire Tokyo ostatnio grałem i wyglądało spoko, a poza tym dużo ludzi mówi, że bardzo spoko gierka, żeby sobie poklikać. A The Evil Within też grałem i uważam, że gdybym nie wybrał najtrudniejszego poziomu trudności, to na pewno bym się znacznie lepiej bawił. Wiadomo, ja sobie po prostu dopierdzieliłem i się trochę wkurzyłem na gierkę, ale jakby nie patrzeć, The Evil Within to jest dobry, dobry survival horror z ciekawym pomysłem na fabułkę. O, tak, trochę intrygujące to było. Zobaczmy, moi drodzy. Ciekawa sprawa. Jestem ciekawy, czy odniesie się do jednego tweeta, bo Mike Ybarra, gość, który był kiedyś szefem Blizzarda, stwierdził, że po raz kolejny walnie tweeta, po którym wszyscy go znielubią. I jestem ciekawy, czy Arkadikuss go tutaj pokaże. Bo Mike Ybarra powiedział tak: nie gniewajcie się na Phila Spencera. Znam go 20 lat, pracuję z nim długo już. To fajny gość. On też jak zwalnia ludzi, to myśli o nich i mu też przykro, że musi to robić. Ale taki jest biznes. Phil jest super. Nie wyzywajcie Phila. Naprawdę takiego tweeta napisał. Przecież to mnie rozpiło, jak ja to dzisiaj rano przeczytałem, stary. <laughs> W sensie, po co masz takie coś pisać? To nic nie zmieni. Absolutnie nic ten tweet nie zmieni, tylko ludzie stwierdzą, że jesteś idiotą. Bo ludzie się oczywiście rzucili na Phila, tłumacząc, nie, sytuację, że o, czemu zamykasz studia, których gry są dobre, nie? Tylko że nie wiadomo, czy faktycznie to się zwróciło, czy to biznesowo jest dobre. Tam jest jeszcze to zamieszanie z potencjalnie szefem tego studia, który odszedł rok temu, tak? Zobaczymy. Arkadikuss, moi drodzy, niech nam wyjaśni.
Cholera jasna, dopiero co niebieski obóz zaczął lizać rany po ostatniej aferze, a tu nagle zielony obóz zechciał przypomnieć się graczom, krzycząc głośno: halo, tu jestem, czemu nikt o mnie nie mówi? Microsoft zabawił się w takiego żniwiarza firm, za którego to do tej pory uważało się EA. 8 maja gruchnęła wiadomość, że Microsoft wyciągnął gilotynę i totalnie przerzedził pod studia Bethesdy.
Jej samo powinno być po prostu ścięte.
Microsoft jednogłośnie kojarzy mi się z taką naiwnością gamingu. Posiadanie gier nie jest potrzebne, wystarczy Game Pass. Po co komu ekskluzywne tytuły?
Świat w tą stronę zmierza. Czy to jest dobre, czy złe, to już inna sprawa. Powiem szczerze, że coś było fajnego w tym, że kupowałeś grę, byłeś jej właścicielem, mogłeś ją dać koledze, była na pudełku i tyle. Potem do tych pudełek trafiało na płytkę kody na Steama i mówisz sobie, No dobra, ale dalej mam tą płytkę, nie? Potem się okazywało, że w sumie ta płytka nic nie znaczy, bo wpisujesz tylko kod na Steama. A potem się okazywało, że kupujesz pudełko z grą, a tam nie ma płytki. Jest pusto, jest tylko kartka z kodem na Steama. A teraz nie kupujesz pudełka, tylko kupujesz grę na Steamie. Trochę się pozmieniało. I nie jesteś jej właścicielem. Masz licencję na granie, a kiedy ci ją zabiorą, no to się zobaczy.
Jednak jakoś nadal nie czuję, aby spod szyldu, zielonego szyldu Microsoftu wydany został jakiś taki totalny, wielki banger, w którym no jakie by Sony nie było ostatnio, powiedziałbym, że no teraz to ja nie potrzebuję niebieskiej konsoli.
I tak uważam, że Xbox i Microsoft lepiej sobie radzą niż Sony ostatnio. W sensie są po lepszej stronie medalu w tym momencie dużo.
No ale jeśli mam być szczery, to i tak jest lepiej niż było, bo jeszcze niedawno zielona konsola i Microsoft kojarzyło mi się z takimi niespełnionymi obietnicami, skasowanymi grami. Pamiętacie Scalebound?
Nie.
Gra, która miała pogromić gaming, pokazać siłę Xboxa, by potem ją sobie po prostu skasować. Hehe, taki no żarcik.
So that was a lie.
A takie peany były piane na temat tego, że Bethesda została kupiona przez Microsoft.
Co to miał być jakiś Monster Hunter ich?
Teraz to będzie Phil Spencer wszystko naprawi. No i kto wie, może właśnie naprawia,
Nie wiem, Phil ma tak memiczną mordę, ja mam taką bekę, jak go widzę, no nie wiem, no.
ale ta naprawa niekoniecznie może być taka, jakiej wy niektórzy chcecie.
You should have gone for the head.
Na Phila Spencera wylała się fala żalu, zarówno ludzi z branży, jak i po prostu komentujących tę sprawę graczy i jeszcze nie komentując samej sprawy, no kto się musiał wychylić przed szereg, broniąc biednego, zarabiającego miliony rocznie Phila Spencera, który wszak tę decyzję podpisał?
Ibara.
No oczywiście ten, który kompletnie odleciał w chmury jakiś czas temu, twierdząc, że byłoby świetnie, gdyby można było dawać napiwki deweloperom gier.
A no da, Mike Ybarra jeszcze miesiąc temu mówił o tym, że napiwki dla twórców gier są PogChamp. I ja rozumiałem, o co mu chodzi, bo jemu nie chodziło teoretycznie chyba o to, jak to zabrzmiało. Chodziło mu po prostu o to, żeby była forma na wsparcie twórcy gry dodatkowo, na przykład przez merch. I ja się z takim aspektem zgadzałem, ale to, że napisał, że ej, w sumie jak wydałem 8 dychy dolarów na grę, a mi się podoba, to chciałbym wydać więcej, więc dajcie opcję napiwków. To było trochę dziwne. I teraz walnął coś takiego.
Czyli Mike Ybarra. O, chłopaki, no przestańcie, te zwolnienia musiały tak samo boleć Phila Spencera, tak samo jak i tych zwolnionych, no bo to jest dobry człowiek. Żeby takie gówno napisać na Twitterze, to już trzeba mieć naprawdę tupet.
Ja po prostu nie czaję intencji tego. No bo myślisz, że jeżeli jesteś twórcą Blizzarda, którego, znaczy byłym szefem Blizzarda, którego każdy hejtuje, jeżeli chodzi o Blizzarda, chociaż w sumie osobę też całkiem ludzie nie lubią. I piszesz sobie, ej, Phil jest spoko, zostawcie Phila, to myślisz naprawdę, że Phil będzie zostawiony? <laughs> Że ludzie cię posłuchają? Że stwierdzą, a nie no, to w sumie okej. <laughs> To masz rację. To niech zwalnia tych ludzi. Jednak nam nie jest przykro, że studio od Hi-Fi Rush zostało zamknięte. Jak Mike Ybarra się wstawia za Philem, to Phil jest gitara. Ziomal totalny od kielicha.
No i tak, już widzę, jak zarabiający te grube miliony CEO bardzo przejmuje się hejtem i jak bardzo przejmuje się losem zwolnionych osób.
Bez sensu ten tweet jest.
To tak jakby twierdzić, że Jeff Bezos biedny płacze w poduszkę
Znaczy, nikt nie mówi, że Phil Spencer się nie przejmuje losem osób, które zwalnia. Może się przejmuje, ale co to zmienia?
za każdym razem, kiedy gdzieś zamyka się kolejny magazyn Amazona, zwalniając naraz, nie wiem, 800 czy 1000 osób. Ale wracając, najczęściej wymienianymi z tych zamkniętych przez Microsoft Studiów są trzy: Alpha Dog Games, Arkane Austin oraz Tango Gameworks. Alpha Dog Games jest mi kompletnie obojętne i nieznane, bo jedyne, co zrobiło, to Mighty Doom
Dobra, nikt o tym nigdy nie słyszał, daj spokój. No, oni to mogli akurat faktycznie być do odcięcia.
na mobilki, no ale w sumie i tak przykre jest tak z ludzkiego poziomu, że studio założone w 2023 roku zostaje chlaśnięte gilotyną w sumie no w pierwszej połowie roku 2024.
<laughs> Aha, no to szybko.
Zdecydowanie większą sprawą jest zamknięcie zarówno Arkane, jak i Tango Gameworks. Arkane odpowiadało m.in. za świetnego Preya z 2017 roku, jak i za
Ja muszę w tego Preya zagrać w ogóle, bo te opinie na Metacriticu od graczy, jak i od krytyków były bardzo dobre.
Redfalla z poprzedniego roku, który no jaki był, taki był, no i nie był to jakiś ogromny sukces. Tango Gameworks natomiast odpowiada za takie tytuły jak The Evil Within, Ghostwire Tokyo czy Hi-Fi Rush.
To była naprawdę okej gra. A w Hi-Fi'a trzeba zagrać.
I o ile bronienie Tango Gameworks i zawód graczy tą decyzją nawet rozumiem, tak obrona Arkane totalnie mnie zadziwia, no bo to pokazuje, jak można ludziom srać na ryj totalnym gniotem, a oni i tak będą bronić danego dewelopera, bo ojejku, biedni deweloperzy.
Estetycznie mi się podoba.
I mamy argumenty w stylu, no co prawda Redfall z zeszłego roku okazało się kompletną porażką, ale przecież w 2017 roku te samo Arkane stworzyło świetnego Preya. I zaiste, może jestem kompletnym kretynem, ale co ma piernik do wiatraka, no zrozumieć nie mogę. 20 lat temu Blizzard stworzył świetnego StarCrafta, świetnego Warcrafta, jeszcze wcześniej świetne Diablo 1 i Diablo 2, potem World of Warcraft. Ale w zeszłym roku wysrało nam Diablo 4, a jeszcze wcześniej Warcraft
No +1, jakby to, że firma zrobiła coś dobrego, to nie znaczy, że zawsze będzie robić dobre rzeczy i nie można patrzeć przez pryzmat jednego osiągnięcia na całe jakby przyszłe wydarzenia. To jest głupie. I niestety z Blizzardem to jest taki sztandarowy przykład, ale jest masa takich przykładów, jak popatrzysz sobie, nie wiem, jak ja sobie mogę pomyśleć równie dobrze o Electronic Arts, które 10 lat temu wydało fajną strzelankę z Plants vs. Zombies i mi się super w nią grało. No tak, tylko to nie jest to samo Electronic Arts już w tym momencie, nie? Czy tam 15 lat temu nawet, no jakby, <laughs> kurde.
3 Reforged. To, że
Albo Capcom robi fajne Resident Evil, ale z drugiej strony robi Dragon's Dogma i Coraz więcej transakcji do Residenta. No tak, Capcom też odwala z czasem coraz bardziej, ale kiedyś nie odwalał. No można sobie, wiesz, mówić o wielu osiągnięciach różnych firm, ale one właśnie na to liczą, że my będziemy patrzeć tylko i wyłącznie przez pryzmat ich poprzednich osiągnięć i żerują na naszej nostalgii. Nie wolno tak patrzeć. Jasne, Prey był dobry, tak, ale następny produkt już nie był i to dużo lat później.
Że parę czy paręnaście lat temu firma stworzyła świetne gry, nie daje jakiejś takiej magicznej ochronki przed tym, że kolejna ich gra no okaże się krapem, ale to się wtedy nic nie stanie.
Czy ogrywałem Evil Within 2? Nie. Nie, dwójki nie. Słyszałem, że lepsza.
Microsoft ani Bethesda na sentymencie graczy na temat gry nie zarobią, a to są jednak firmy, a nie tak jak niektórzy by chcieli, miejskie ośrodki pomocy społecznej, nawet jeśli bardzo bogate. <laughs> Ale no czy ten Prey był faktycznie tak świetny? To jest nie, no nie zrozumcie mnie źle. <laughs> Technicznie, atmosferycznie i ba nawet graficznie, no to była naprawdę świetna gra. Jest to jedna z lepszych gier w ogóle moim zdaniem, a już szczególnie jeżeli chodzi o tamten okres. Została bardzo ciepło przyjęta przez krytyków, jak i samych graczy, no tylko że niestety nie było ich wielu. Prey, mimo ciepłego przyjęcia recenzentów
Właśnie, to jest jedna rzecz, nie? O której ludzie zapominają, że tak, zostały odcięte studia, które zrobiły dobre gry w przeszłości lub nawet niedawno, jeżeli chodzi o Hi-Fi Rush, ale nie mamy pewności, czy faktycznie to się zwróciło albo przyniosło oczekiwane zyski. Są pewne raporty, które trzeba składać, są pewne rady nadzorcze, przed którymi pewnie ci ludzie odpowiadają i mówisz sobie, ej, Hi-Fi Rush zgarnęło tyle i tyle nagród, a ile nam zarobiło? I tutaj już na przykład, oj, nie wiadomo, nie?
i dobrych komentarzy od graczy okazało się niestety sprzedażową porażką. Nigdy nie dostaliśmy oficjalnych statystyk, ale plotki głoszą, że początkowo w pierwszych paru tygodniach od premiery Prey sprzedało się w zaledwie około 250 tysiącach sztuk. Po około roku no sprzedaż liczyło się w okolicach 1 400 000 sztuk, jednak większość tego sprzedana została w promocjach, blisko świąt, po obniżkach cen, no i tak dalej. No i wychodzi na to, że Prey mimo bycia dobrą grą sprzedała się cholernie marnie.
To jest niesamowite, jak czasami totalny gniot może się sprzedać zarąbiście i nawet ludzie go nie będą zwracać, bo po prostu będzie, nie wiem, memem, a jak naprawdę dobre gry przechodzą pod radarem i ludzie się dowiadują po wielu latach, że coś jest fajne. Przecież tak było właśnie z Fear and Hunger na przykład. To nie jest gra, która, nie wiem, jest AAA czy coś, to była gra chyba w ogóle robiona początkowo jako jakiś projekt na studia, ale ona po latach wystrzeliła. Ktoś ją odnalazł na Steamie, nagrał, jeden, drugi, trzeci nagrał i się okazało, ty kurde, ta gra jest świetna. I teraz po czasie wyszła dwójka, też jest jeszcze lepsza. Gry, które są naprawdę rewelacyjne, pewnie istnieją nawet teraz, jak coś mówię, a nie mamy o nich zielonego pojęcia. I może kiedyś się dowiemy, a może nigdy, nie?
I biorąc pod uwagę budżet gry AAA, jakim Prey było, wychodzi na to, że no mogła mieć problem nawet ze zwrotem kosztów, nie wspominając już o zarobkach.
Tylko w Rosji była popularna, no właśnie.
Chociaż fakt faktem, Jest to post z Reddita, więc należy traktować
Znaczy co jak co, umówmy się, Xbox pewnie totalnie liczy na takie min-maksowanie zysków. No to jest ogromna firma, jedna z największych, więc jeżeli oni widzą, że coś tam balansuje na krawędzi zwracalności, to coś czuję, że nie wahają się z odcinaniem tych zespołów po prostu. Zwłaszcza jeżeli od lat na przykład nie przynoszą takich oczekiwanych zysków.
to z pewnym przymrużeniem oka. Nie, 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 moi
I to się też łączy z tymi masowymi zwolnieniami, że wiesz, kogoś muszą wywalić, więc patrzą po prostu, dobra, no to co, no, za co najwięcej zapłaciliśmy, a co nie przyniosło wcale takiego zwrotu i tak dalej, i tak dalej. Jest masa jakby takich zmiennych, które są uwzględniane i się odcina zespoły, nie myśląc już za bardzo o tym, jak to było, jaka jest historia za tym stojąca, bo na koniec dnia dla tych wszystkich ludzi co się liczy? Mamona.
drodzy. To nie Phil Spencer nie docenił Prey. To wy nie doceniliście Prey swoim portfelem, swoją największą siłą głosu. I potem, po tej dobrej grze, ale failu sprzedażowym,
O kurde. Co by nie mówić, trochę racji ma, ale no, ja wiem, o co chodzi Arkadikusowi, ale też nie ma co jakoś przesadnie zrzucać <laughs> winy, nie? Ale tak, można było zrzucić winę na kiepski marketing gry, o, na przykład. Chociaż ja o Prey słyszałem, ja pamiętam, że chyba trochę ludzi nagrywało o tym, albo nawet jakimś CD Action coś było jeszcze w tamtych czasach. O Prey coś mi się o uszy obiło na pewno w tamtym momencie, gdy wychodziło.
po 6 latach wychodzi Redfall, który no, był nie tylko nasraniem na nas graczy, na nasze portfele, ale i patrząc na sukces gry, <laughs> również i na firmę matkę, która przez 6 lat utrzymywała Arkane z taką kroplówką w postaci gotówki, no bo przecież Arkane potrafi robić dobre gry, no to być może się uda i wszyscy będą zadowoleni.
No to ponoć straszne gówno.
No i mamy premierę. Uff.
O Jezu, co? Oj, oj, oj. 59 osób w ciągu dnia. Śmiem twierdzić, że na streamku jest trochę więcej.
Naprawdę wy się dziwicie, że Arkane spadło ze stołka? To co teraz Microsoft tylko dlatego, że ma po prostu kasę, to miało na siłę trzymać studio, które nie zarobiło na dobrej grze, a potem 6 lat dłubało przy kolejnej, która okazała się największym krapem zeszłego roku?
Nie, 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 to nie dziwi. Mnie dziwi to studio od Hi-Fi Rush. Arkane mnie nie dziwi.
A czy wy, jako firma,
A propos Arkane, zmieniając na szybko temat. Kurde, nowy sezon niedługo wychodzi, nie? Nie mogę się doczekać.
wzięlibyście pracownika, zatrudnilibyście go, dali mu projekt na 6 lat, płacili mu przez ten czas pensję, utrzymywali go. Ten uwalił ten projekt, może nie pod kątem wykonawczym, ale sprzedażowym, wszystko jedno. Dobra, okej, dajecie mu drugą szansę, znowu płacicie mu pensję 6 lat, a on po 6 latach tworzy tak przepotężne gówno, że zakrawa to wręcz na pewnego rodzaju dzieło sztuki. No i oczywiście nadal
Znaczy nie żeby coś, ale idąc tą logiką, to powinniśmy dawno w ogóle zlikwidować Blizzarda i Bethesdę. <laughs>
się nie sprzedaje. No co, trzymalibyście go dalej? <laughs> Nie. Niezależnie od tego, jak bardzo komunistyczne
Znaczy, tylko że w sumie nie do końca, może dobra, trochę palnąłem, bo chodzi o to, że oni nie robią dobrych gier, ale one się sprzedają, więc w sumie no, dat gamerzy kupują te gry i są podjarani, no.
czy socjalistyczne poglądy byście mieli, nie trzymalibyście tego pracownika, bo dobrze się dysponuje cudzymi pieniążkami Ale własnymi to już tak trochę kurwa ciężej.
Diablo 4 jest dla takiego tatusia 40-letniego, nie?
Nieco bardziej rozumiem ból graczy w związku z rozwiązaniem Tango Gameworks. Oni, jakby nie patrzeć, nie mieli w sumie jakiejś wielkiej wtopy pokroju Redfalla, ale sprzedażowo też nie było to najlepsze.
No ja tego nie czaję. Znaczy czaję, że może finansowo słabo, ale no. No właśnie.
The Evil Within dla mnie niszowa, dziwaczna, z pewnymi niedociągnięciami optymalizacyjnymi, ale wciąż oryginalna i ciekawa gra.
Była ciekawa.
Sprzedała się całkiem nieźle. Pierwsza część sprzedała 4 miliony sztuk przez czas, kiedy to było liczone.
Dużo.
Część druga, od jej premiery już nieco lat minęło, sprzedała się czterokrotnie gorzej.
Oj, to słabo.
Pierwszy tydzień 200 tysięcy sztuk. Koniec końców rzekomo ledwo przekroczyła 800 tysięcy sprzedanych kopii.
Ojej, a dwójka ponoć lepsza jest.
Finansowo więc klapa.
Możliwe, że specyficzna fabuła i klimat The Evil Within po prostu odepchnął od siebie ludzi. Już nie chcieli w ten świat się znowu zagłębiać.
Ghostwire Tokyo z 2022 roku, początkowo wydana na rok na PlayStation 5 i PC, była znów odebrana nieźle, ale sprzedaż no była taka sobie.
Dzięki, Romi, za suba.
Patrząc na Steam Charts, no i 14-tysięczny all-time peak, no nie świadczy o wielkim sukcesie, mimo że sama gra znów niczym The Evil Within była jedyna w swoim rodzaju.
No mało ludzi.
Była to wręcz dobra gra z unikalnym setupem, chociaż gameplayowo w pewnym momencie zaczynał się tam dla mnie dość masywny grind.
Monotonne to było po 2 godzinach grania już szczerze. <laughs> Jak dla mnie. Ale fabuła była totalnie odklejona. Ja nawet powiem szczerze, była tak odklejona, że nawet mi się nadążać za tym nie chciało. To nie było tak, że ja oglądałem fabułę, tylko patrzyłem na monitor.
I tutaj jest to tyle śmieszne, że twórcy
Warto podkreślić także problem krakowania gier. No tak, no. Znaczy ja powiem tak, ja na przykład nie lubię jak co do tematu krakowania, on jest strasznie rozbudowany i można by było o tym gadać godzinami, ale tak w skrócie moja opinia jest taka, że jak ktoś se to robi, to spoko, niech se robi, jego sprawa. Ja tego nie lubię i uważam, że jest to głupie i należy kupować gry. Dla mnie to jest po prostu kradzież. Natomiast najbardziej mnie tiltuje, bo ja nie będę narzekał ani wyzywał ludzi, którzy tam sobie kradną. Jak chcesz kraść, to kradnij, tylko bądź świadomy i przyznawaj się do tego, że kradniesz, a nie mówisz na przykład, o to gra Blizzarda, to jak ją skrakuję, to się przyczyniam dobrze na przykład. Ja uważam, że to jest słabe myślenie. W ten sposób usprawiedliwiasz siebie moralnie, że niby nie kradniesz, tylko robisz coś słusznego. Nie, dalej kradniesz, jesteś złodziejem, no. Tylko po prostu próbujesz to sobie w głowie wytłumaczyć, żeby poczuć się lepiej.
chwalili się, że w grę zagrało już ponad 6 milionów graczy. Cóż za masywny sukces! Ale
Ale powiem szczerze, kompletnie nie dziwię się ludziom, którzy kradną The Sims ze wszystkimi dodatkami. Czy jest to kradzież? Jest. Czy się im dziwię? Nie.
mówimy tutaj o tym wyniku po wrzuceniu gry w Game Passa. A to już nie jest ani sprzedaż, ani sukces, bo do takich milionów graczy Jednakowo zalicza się kompletny uberfan, który wyliże tę grę w całości w 100%, jak i gość, który pobierze, odpali, uzna, łe, to nie dla mnie i wyłączy po 2 minutach. No i wreszcie totalny niszczyciel od Tango Gameworks. Świetna gra, jedna z najlepszych gier 2023 roku i mimo, że wyszła ona na początku 2023 roku, to do samego końca była jedną z najlepiej odbieranych gier.
Aż tak?
W komciach, na forach. Bo jeśli spojrzymy na statystyki, powiem tak. Pamiętacie Forspoken? Tragedia, niedogotowany krab, totalnie niewarty naszych pieniędzy.
No. Słabe.
Gra marna jak moja linia włosów, prawda?
<laughs> Ja mam nadzieję, że on nie oglądał mojej reakcji, bo ja tam powiedziałem coś o tym chyba raz.
No to popatrzcie na jej statystyki.
<laughs> Ło kuźwa, to chyba gruba kasa została w tę grę wpompowana, nie? To też jak ten Immortals of Aveum, cholera, case.
A teraz popatrzcie na statystyki genialnego, wspaniałego, doskonałego Hi-Fi Rush.
Kurde no, jest jak jest.
Ale teraz sprawdźmy przykład ostatniego złotego strzału na Steamie. Manor Lords, tworzone przez jednego gracza. Na samym Steamie All Time Peak to ponad 173 tysiące graczy.
Ja pitole, zobaczcie, jakie to jest niesamowite.
To znaczy, że minimum tyle graczy zapłaciło około stówę za to, żeby zagrać. Jasne, no Hi-Fi Rush miało 2 miliony graczy, no w Game Passie,
Zobacz, jeden człowiek, jeden dobry pomysł i umiejętności, nie? Jezu.
bo tam wylądowała od premiery. A nie bez powodu uważa się, że jak gra ląduje nawet po czasie w Game Passie, to jest to często odbierane jako porażka danej gry, no, że sama się sprzedać nie potrafi. Znowu, to my zagłosowaliśmy portfelami, moi drodzy gracze. I nie zagłosowaliśmy pozytywnie. Bo fajnie jest mówić, że płacę parę dyszek za Game Passa i mam całą bibliotekę gier. Tylko potem już nikogo nie interesuje, jak Microsoft to rozdziela pomiędzy te wszystkie gry, tych wszystkich deweloperów, których to gry tam lądują.
To też prawda.
Jeśli koszt Game Passa to 40 zł na miesiąc i macie tam dostęp do całej biblioteki gier, w tym
Tak, tylko należy zobaczyć, dlaczego to jest opłacalne teoretycznie i się dla wszystkich, znaczy nie wiadomo, czy dla Xboxa jest w 100% opłacalne, ponoć nie do końca jest, nie mam pewności. Aczkolwiek dlaczego to się jakby stara, dąży do wyrównania, bo są ludzie, którzy faktycznie wydadzą 4 dychy i zagrają w 50 gier w ciągu miesiąca, nie? Ale są ludzie, którzy wydadzą 4 dychy, zagrają w jedną, a potem zapomną karty odpiąć i przez rok jeszcze będą Xboxa tankować, nie wiedząc o tym, czaisz? I to gdzieś tam, powiedzmy, się balansuje.
również te, które lądują tam na premierę, to jak myślicie, ile z tej kasy ląduje u twórcy, w którego grę zagrywacie się po kilka godzin dziennie? Czy Microsoft płaci za spełnione cele, czy płaci z góry? Nie wiadomo, za każdym razem jest to inaczej, ale pewne jest to, że Jak widać, kupując grę, płacisz faktycznie portfelem. A posiadając tę wpychaną i chwaloną wszędzie zieloną
Ja trochę nie czaję, jak można tego nie zauważyć, jak ja mam powiadomienie o każdej kwocie, która mi znika z konta. A to powiem coś, co pewnie dla niektórych stwierdzi się, że jestem out of touch albo jestem kretynem, to trochę jestem. Pamiętacie, jak kupiłem GeoGuessera ostatnio? To okazało się, że kupiłem go na rok z góry. <laughs>
usługę, ty nie masz żadnego portfela. I kiedyś to musisz zrozumieć. Więc wybaczcie, moi drodzy, tak, Microsoft to zło, tak jak i Sony to zło.
Mówię, ty, z PayPala mi 100 zł spadło, co jest?
Ale prawda jest taka w tej sytuacji, że jeśli coś nie dowozi do firmy pieniędzy, to nikt nie będzie się wbawił w och, no nie, zamknijmy studio, ale pracowników rozprowadźmy po innych działach, bo no biedni będą pokrzywdzeni.
<laughs>
Jak masz komórkę w danej strukturze czy w organizmie, która nie dowozi, a wręcz szkodzi, to nie rozprowadzasz jej po całym organizmie, tylko po prostu ją udalasz, nim zarazi resztę.
Tak, tak.
Z ludzkiego punktu widzenia, powtarzam, współczuję. No, stracić pracę
Arkadikuss tutaj obiera stronę, która pewnie będzie przez wielu hejtowana, coś mi się tak wydaje. Bo on wybiera stronę, uwaga, racjonalisty. To jest niepopularne w tych czasach. <laughs> Arka Big Dickus się włączył. Dlaczego? Dlatego, że dużo ludzi po prostu patrzy na aspekt, no nie no, Phil Spencer pozwalniał typów, co robili dobre gierki. No tak, ale dlaczego? Bo nie dawali zysków, a to jest brudny, po prostu bezlitosny biznes to wszystko, nie?
to ohydne
Więc realistycznie są powody, żeby ich zwolnić, ale jak patrzysz na to, co zrobili i że to było fajne, no to jest trochę przykro, tak, po ludzku.
uczucie, ogromny problem, stres. Ale game dev to nie jest jakiś zakład pracy chronionej, gdzie jeśli nie wypełniasz celów KPI-ów i innych takich, to cię i tak pogłaszczą po głowie i przeniosą gdzie indziej. Wbrew temu, co niektórzy próbują wam wmówić, game dev to dokładnie ta sama firma, ten sam rodzaj firmy jak każda inna. I można słodko pierdzić, ale co deweloperzy są winni, kiedy to management się pałę i podejmuje złe decyzje. Nic nie są winni, macie rację, tak samo jak nic nie są winni pracownicy na linii produkcyjnej w firmach, w których również management podejmuje złe decyzje i doprowadza te firmy do ruiny. I łatwo jest wskazywać palcem, bo Microsoft, bogate, pozwalniali. Nie, pośrednio, moi drodzy, to my zwolniliśmy tych ludzi.
Tak, ale trzeba przyznać, że dlaczego Microsoft jest bogaty? Bo potrafi zwolnić właśnie ludzi, którzy nie są wypłacalni. To o to chodzi. Tak się prowadzi biznes niestety.
Chcesz wspierać?
Jakby tego nie potrafili robić i dokładali cały czas do tego biznesu, to w końcu nie byliby taką wielką firmą, tylko po prostu mieliby straty.
Kup grę. Nie abonamencik. Kup grę. No chyba że zielony obóz już kompletnie zapomniał, co to znaczy kupić grę.
Ja tylko raz kupiłem, jak to się nazywa, Game Passa i zrobiłem to, żeby zagrać w Starfielda. Nigdy nie zrobiłem lepszego ruchu w swoim życiu niż to. Bardzo mnie to cieszy. 4 złote za to gówno zapłaciłem. Zamiast 350.
Ale jeśli to prawda, to Microsoft ma was w garści Bardziej niż jesteście w stanie się do tego przyznać. I nie posiadacie już tego portfela, który jest waszym głosem. I te zwolnienia to już nie tylko wina Microsoftu. Na koniec znów zapytałem o ten temat akolitów. Wszyscy w sumie są zgodni. Twórcy Redfall powinni polecieć na łeb, na szyję i uważają, że to zupełnie normalne,
Znaczy, ja uważam, że jedyna rzecz, wszystko jest zrozumiałe, ale z tym Hi-Fi Rush to się zastanawiam, czy nie, na miejscu Microsoftu nie dałbym im jeszcze jednak jakiegoś roku, dwóch, żeby stworzyli coś nowego. Bo widać, że kuźwa coś potrafili, że może coś jeszcze chcą, że może jednak, wiesz, dorzucić do tego jakiś dobry marketing, bo skoro grę zrobili dobrą, to tylko jeszcze to teraz rozpromować, nie? Nie wiem, zrobić jakąś dwójkę, czy zupełnie coś nowego, dać im pozwolić się rozwinąć, bo jeżeli widzisz w czymś potencjał, to czasami warto w to troszeczkę zainwestować, mimo że początkowo się nie zwróci, to może później oddać.
że firma pozbywa się słabych ogniw, niezależnie jak duża by nie była. Tak twierdzą i Rigel, i Arcos, i Masasan, i Skapones. I tylko jeden, sakurzasty gość pierdolnięty, napisał mi esej na ten temat.
Co jest, kurwa?
Napisał dużo, ale napisał z ciekawej perspektywy właśnie tego złego, no ale nie będę czytał tutaj tego w całości, bo nie chcę wam audiobooka robić, bo bym przesadził też z długością tego i tak już długiego filmu i zostawiam wam tam 2 sekundki, żebyście mogli sobie zrobić pauzę i sami przeczytać.
Nie, dzięki. <laughs> Nie, po prostu nie.
Wszystkim akolitom serdeczne dzięki za odpowiedzi. Wam za to dziękuję za uwagę i również pytam was o zdanie w tej kwestii.
To ja ci dziękuję.
A na ten moment to już wszystko.
No właśnie wyraziłem.
Trzymajcie się cieplutko.
Ciekawa sprawa z tymi zwolnieniami.
Cześć!
Ciekawa pod względem omawiania. Szkoda tych studiów, szkoda tych ludzi, ale z drugiej strony biznesowo jest to zrozumiałe niestety.